Cześć widzowie, zapraszam Was dzisiaj na urbexowego vloga. Udajemy się do miejsca, które jest na mojej liście urbexowej, w hrabstwie Donegal. Spędziliśmy tam fajnie 3 dni razem z Lili i Jagą, ale wróćmy do naszego urbexu. Zainspirowany pewnym vlogiem na Facebooku i jeszcze piękniejszymi zdjęciami z tego vloga, postanowiłem sprawdzić, jak w tym momencie wygląda ten hotel, ponieważ dostałem informację, iż w tym momencie jest prowadzony remont i muszę się spieszyć. Oto co zastałem na miejscu. To są właśnie te zdjęcia, o których Wam mówiłem. Super klimat, co nie? Niestety miejsce nie wygląda już tak interesująco. Wszystko przez ten nieszczęsny remont. Oj. Szkoda, że ludzie nie widzą w tym piękna i chcą to remontować. Ale w tym przypadku inwestor chyba przeliczył się z kosztami naprawy, bo miejsce znowu wygląda na opuszczone, takie jak powinno być. Haha. Okej, idziemy na górę. Tylko trzeba uważać. Wszędzie widać pełno porozrzucanych narzędzi, tak jak tutaj ta wiertarka, ale pracowników brak. Może wrócili do Polski. Hehe. Łazienka. Ktoś widać, próbuje to remontować. I tak jak widać tutaj po sprzęcie składują ten cały zepsuty sprzęt w jednym pokoju. <laughs> Tutaj wygląda. Odpadło z sufitu wiatrak. Dobra. Myślałem, że będzie lepiej trochę. Były tutaj takie fajne łóżka pokryte taką pleśnią z pięknym widokiem. Wyglądało to... O, zostało jeszcze na suficie <laughs> roślinność. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. To jest sufit, to nie jest podłoga. To jest sufit.
Tu po prostu były przepiękne pokoje. Były tutaj przepiękne pokoje porośnięte właśnie mchem. Pościel była na łóżkach. I to przekomicznie wyglądało. Taka, no takie, jakby to powiedzieć, The Last of Us albo jakaś zombie apocalypse. Przepięknie to wyglądało. Teraz zostały tylko rośliny na suficie. Dobra, idziemy dalej. Schodzimy teraz na sam dół. Tutaj została Coca-Coli maszyna. Zobaczymy, czy została jeszcze kolka w środku. Nie ma nic. Niestety. Cały mechanizm. W sumie nic ciekawego już tutaj nie zostało. Wszystko jest wybebeszone. Ktoś to widać naprawdę próbuje ogarnąć. Tutaj bezpieczniki. Okej. O, basen. Wow. Wow. Zobaczcie tylko na to. Jaki piękny basen kiedyś był. Tutaj taki mniejszy brodzik. <laughs> Chodźcie, wejdziemy. Opa. Super. Super kiedyś tu było. Chociaż basen się ostał. O, jacuzzi jeszcze jest. Ktoś chętny na jacuzzi? O, fajnie. <gasps> Sauna! Wow. No, jeszcze jest nawet ten do robienia sauny. <laughs> Tutaj się zostawia kamienie, żeby później parowały tutaj na wodę. A, tu ktoś imprezę miał. Dobra, fajnie.
Zobaczcie, co udało mi się znaleźć. To są te gogle. O, jeszcze te do pływania, nauki, naramienniki. Trochę creepy. Hotel wybudowany był w 1970 roku. Mieścił 32 pokoje, a najbardziej znanym klientem hotelu był George Best,
Buh! To miejsce musiało być naprawdę przepiękne. Przepiękne.
legenda Manchesteru United.
A teraz tylko ruina została. Uwaga na głowę. Co tutaj jest? O, jakiś gaz. Nie wiem po co. O, zobaczcie, tutaj można wejść w ogóle po jakichś dziwnych schodach do góry. I tutaj jest jakiś włas. O, ktoś chętny? Winko? O, ile eurocentaków. 5 centów. A, czyli to jest część od restauracji. Zobaczcie. Z menu 7,50 za tuna with chips, czyli tuńczyk z chips to są frytki. Ciekawe, czy jakieś inne? Nie, wszystko to samo. O, butla z gazem. Do kampera by się przydała. Co to jest?
Hotel działał do 2015 roku, w którym to właściciel ogłosił upadłość.
Otóż. Okej. Nie wiem, co to jest.
Dzięki za oglądanie i pozdrawiamy Was z Irlandii. Za wszystkie lajki dziękujemy i do następnego.
With each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure, but what fun would that be? The punks and the peasants who dared to impress me, singing desperate daydreams.